James Bond.
James Bond zazwyczaj dostaje to, czego pragnie.
He's used to getting what he wants. But this time, he wants revenge.
Tym razem marzy o zemście.
His bad side is a dangerous place to be.
Pomagać mu to niebezpieczne zajęcie.
Timothy Dalton is James Bond in
Timothy Dalton gra Jamesa Bonda w filmie Licencja na zabijanie.
Licence to Kill.
Licencja na zabijanie.
The name that means excitement is back.
Uosobienie odwagi znów na ekranach.
Bond.
Bond.
James.
James Bond.
That girl must be very talented.
To musi być bardzo zdolna dziewczyna. Zastrzel ją.
Believe me, my interest in her is purely professional.
Interesuję się nią wyłącznie z zawodowego punktu widzenia. Co to jest? Drobne dodatkowe wyposażenie.
W każdej chwili życia towarzyszy mu przygoda.
Wherever he goes, adventure follows.
Two of our men are dead.
Dwóch naszych nie żyje, może to twoja wina.
Maybe you. Then I must die.
Więc muszę zginąć.
Eliminate.
Wyeliminować go. Zabić go.
He lives for danger.
Bond uwielbia ryzyko.
He lives for the moment.
Żyje chwilą.
He lives on the edge.
Żyje na granicy życia i śmierci.
Whoever she was, I must have scared the living daylights out of her.
Kimkolwiek była, przeraziłem ją śmiertelnie.
James Bond, 007, The Living Daylights.
James Bond, agent 007 w filmie W obliczu śmierci.